Mówi się, że do osiągnięcia sukcesu w internecie wystarczą dobre chęci, kreatywność i nietypowy rodzaj kontentu. W myśl tej zasady postanowiła pójść ekipa Brokies, o której jest bardzo głośno w ostatnim czasie. Trójka nastolatków w zaledwie kilka miesięcy rozwinęła skrzydła na taką skalę, że w ich towarzystwie zaczęli pojawiać się influencerzy, którzy jeszcze jakiś czas temu pewnie nie zwróciliby na nich uwagi. Przypływ rozpoznawalności Brokies był tak szybki, że wiele osób nie zdążyło się nawet zorientować, kim są oraz skąd się właściwie wzięli.
Każda nas znamy to brokies, podrobione chainy i pierścionki.
Wielu osobom się wydaje, że członkowie Brokies od niedawna zajmują się nagrywaniem, co jest zupełną nieprawdą, ponieważ zarówno Hubert Dajczman, jak i Disko Karol są obecni w internecie od długiego czasu. W tym miejscu warto zacząć właśnie od Karola, który pierwsze kroki jako streamer stawiał już pięć lat temu. Uniwersum Disco Karola jest dosyć rozbudowane, dlatego w tym materiale pokrótce omówię jego karierę w internecie. Dla osób zainteresowanych genezą pseudonimu Disco Karola wspomnę tylko, że nazwa w żaden sposób nie nawiązywała do tego, co robił, pomimo że streamer kiedyś wspominał o tym, że chciałby nagrać w przyszłości piosenkę Disco Polo.
No, od kogo?
Od Disco Karola. Fajny ma nazwę?
No, <laughs> pozdrawiam go również.
Większą rozpoznawalność udało mu się zdobyć dzięki grze w G T A R P, gdzie miał możliwość wspólnego grania z innymi dużymi twórcami, takimi jak na przykład Mergani.
Ej, yo, s*** cię w p***kę, nie Ja pierdolę.
O k***, nie spodziewałem się takiego podrywu, ja.
Już wtedy było doskonale widać, że Disco Karol ma predyspozycję do stania się dobrym streamerem ze względu na jego skłonność do robienia tak zwanego dymu.
Czego ty się wydzierasz, ty d***lu, tak? Tu okna, telewizor gra i cię słychać, jak ryczysz. Czego ty się tak wydzierasz na całą wieś?
I Wronka. Co? To byłem ja? Niemożliwe.
Aha, to byłeś ty?
No, ja Ginolda spotkałem i tak.
W pewnym momencie Disco Karol często przewijał się na streamach członków Bungie, reprezentując bardzo zbliżony do nich poziom humoru.
Pierwszym trikiem będzie skok nad samochodem.
Kurwa, ciekawe, czy mi się tym razem uda.
Ej, nagrywamy to jeszcze raz?
Jednym z największych fanów Disco Karola w czasach, gdy jego streamy oglądało kilkanaście osób, był Dawid, dziś również streamujący pod pseudonimem Pirlo i jednocześnie najmłodszy członek Brokies.
Ja streamowałem, ja miałem po trzydzieści widzów, Dawid do mnie wbił na streama, był takim moim widzem, takim od dawna, dawna. No i tak się z-, zakumplowaliśmy, nie?
Dawid był z Karolem niemal od samego początku jego działalności, co w późniejszym czasie sprawiło, że zostali znajomymi w życiu prywatnym. Kilka lat później Pirlo również spróbował swoich sił w transmitowaniu na żywo, lecz szło mu to znacznie oporniej niż Karolowi, który miał już duże obycie jako streamer. Znajomość Pirlo z Karolem trwała już wiele lat, podczas których mogliśmy być świadkami wielu wspólnych transmisji i filmików dostępnych do dziś na kanale Disco Karola. Trzecim i obecnie chyba najbardziej rozpoznawalnym członkiem ekipy jest Hubert Dajczman, który podobnie jak Karol również próbował swoich sił jako streamer, lecz większą popularnością cieszyły się jego TikToki opierające się przede wszystkim na parodiowaniu i prowokacji.
Marcin Dubiel, Lizak, Kacper Błoński, Young Leosia.
Let's get ready to rumble.
W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Hubert został zakontraktowany w Federacji Prime Show M M A, aby tam razem z innymi niszowymi twórcami mieć okazję na zdobycie trochę sławy i pieniędzy. Pierwszy raz mogliśmy zobaczyć Dajczmana podczas konferencji przed ósmą edycją gali, gdzie miał walczyć w turnieju gladiatorów. Młody TikToker mocno wcielił się w rolę, zgrywając typowego cwaniaczka i ulicznika w błękitnym dresie.
Wujaszka widzę w finale. Spoko mordeczka, też jest z ulicy tak jak ja.
Ulicznik, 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 ulicznik.
Cicho, cicho się jeszcze raz.
Ej, ej, ulicznik.
Nie da się ukryć, że Dajczman nie zrobił dobrego wrażenia zarówno na zawodnikach, jak i widzach, którzy jednogłośnie stwierdzili, że chłopak za bardzo się poczuwa.
Ej, kurwa, kim ty jesteś? Zamknij łapie, pier...
Jakiś czas później okazało się, że Dajczman nie wystąpi w turnieju, a sama federacja po prostu przestała o nim wspominać. Mimo tego Hubert nie zmienił swojego zachowania i pół roku później pojawił się na wydarzeniu organizowanym przez bandę, gdzie również miał stoczyć amatorski pojedynek. Jak się okazało, trzy godziny czekania na swoją kolej poszły na marne, ponieważ nie znalazł się żaden śmiałek, który chciałby zawalczyć z Hubertem.
Obsrali się wszyscy.
Lecimy z miejsc.
Oficjalne prze przeprosiny dla Dajczmana się należą, tak?
Dajczman, Hubert, słuchajcie, wbijajcie.
Dajczman poczuł się o tyle pewnie, że zaczął rzucać wyzwanie raperowi Bonusowi R P K, o którym swoją drogą nagrałem odcinek na moim drugim kanale, więc zachęcam do obejrzenia. Co więcej, chłopak zaproponował również walkę synowi rapera, który obecnie ma dwanaście lat.
A może syn Bonusa, hm?
A może synek?
A może synek?
Wyzwanie było oczywiście rzucone w żartach, lecz nie spodobało się ono między innymi Denisowi Załęckiemu, który na drugi dzień odniósł się do tej sytuacji na swoim Instagramie.
Nie pozwolę na coś takiego, żeby tak traktował rodzinę, dzieciaki. Rodzina dla mnie to jest rzecz święta. Ja gwarantuję z mojej strony, jak spotkam chłopaczka, dostanie ojcowskiego, bo takie rzeczy nie powinny mieć miejsca.
W październiku ubiegłego roku miała miejsce dziesiąta edycja gali Prime Show M M A i tym razem federacja postanowiła uwzględnić Dajczmana w karcie walk. Młody TikToker został zaangażowany do pięcioosobowego pojedynku każdy na każdego. Hubert po raz kolejny nie popisał się kulturą osobistą i wypadł zdecydowanie najgorzej podczas konferencji spośród wszystkich zawodników, co było niemałym osiągnięciem.
Lista jesteś? Przepraszam bardzo.
Ej, k***a, nie bij go, k***a! Ej, ty, k***a!
A wy Dajczman! A wy Dajczman!
Na, na te rzeczy. Ej, to...
O Lejko! Lejko!
Jego dziwne zachowanie można było zaobserwować nie tylko na konferencjach, ale również w trakcie wywiadów, podczas których sprawiał wrażenie odrealnionego.
Bolało f***. Ja jestem wrażliwy! Jeżeli ja się denerwuję, to ja płaczę! No zobacz, krew na koszulce.
Ale serio nie walczysz?
No oczywiście.
No serio, no.
Na bandzie z Denisem na gołe pięści miałem się bić.
To sam potwierdzisz, sam potwierdzisz.
A potwierdzę.
Żądny rozpoznawalności TikToker nie dał za wygraną i początkiem tego roku pojawił się na transmisji organizowanej przez Boxdela. W tym miejscu warto podkreślić, że Dajczman wyjątkowo często pojawiał się w otoczeniu włodarza Fame, nawet gdy jeszcze nie był tak popularny. To zaczęło rodzić podejrzenia sugerujące, że Boxdel wychowuje sobie kolejnego influencera, który kiedyś w cudzysłowie zwróci mu się z nawiązką. Podczas kolejnego streama w domu Boxdela doszło do konfrontacji z Denisem, lecz nie Załęckim, a Labrygą, który kazał Hubertowi przeprosić Bonusa R P K za głupie teksty w stronę jego syna.
Zareagował w sposób nieodpowiedni do syna Bonusa R P K.
Przepraszam jeszcze raz za ten temat, co wytykany był, bo też sam się źle z tym czuję, już przepraszałem za to tak naprawdę. Tutaj mówię ogólnie do wszystkich, do Denisa, do Szachty.
Podsumowując działalność Dajczmana, można stwierdzić, że ten nie miał zbyt dobrej renomy w świecie internetu, a wiele osób uważało go za zwykłego cwaniaka łasego na rozpoznawalność.
Strasznie atencyjny, wszędzie przez tą kamerę wpieprzał, oczywiście upił się i gadał takie bzdury, przemądrzały g***niarz.
W jaki więc sposób poznał się z Disco Karolem i Pirlo? Wszystko zaczęło się od drobnych przepychanek na TikToku między Dajczmanem a Disco Karolem, którzy nawzajem parodiowali swoje filmiki.
No i co, Karolku? Czas dala, tak jak oko. Umówiliśmy się na daną godzinę i ciebie nie ma. <laughs> Tak jak myślałem, tak jak myślałem, jak poprzednicy.
Jednym z tematów obraźliwych TikToków był wzrok Karola, który momentami zdaje się rozchodzić. W jednym z filmików influencer wyjaśnił, z czego wynika jego wada wzroku.
I tak z ciekawości poszedłem do okulistki się zapytać, czy ja serio mam zeza. No i ona mi powiedziała, że ja nie mam zeza, tylko mam wadę wzroku. Okej, print streamy.
Po jakimś czasie TikTokerzy zaczęli ze sobą pisać prywatnie, co zawiązało między nimi nić koleżeństwa. Na początku tego roku Disco Karol zaproponował Dajczmanowi zorganizowanie na swoim kanale randek online, których Hubert miał być głównym bohaterem.
Cześć Nadia. Nadia, nagramy TikToczka, co? Do Wrocławiu.
Mm. Czekam na ciebie, ciaczko.
Ej, ty. Jesteś bezpieczna. Tu się nakarmi kaszką, tak jak wczoraj.
Duet bardzo przypadł do gustu widzom, którzy wielokrotnie podkreślali w komentarzach, że chcą więcej wspólnych rzeczy w wykonaniu Karola i Dajczmana. W międzyczasie Dajczman rozwijał swoją karierę muzyczną, wydając kilka solowych numerów rapowych, z których najlepiej przyjął się kawałek zatytułowany Ania. Dużym problemem dla członków Brokies był fakt, że każdy z nich pochodził z innego miasta, dlatego też początkowo trio spotykało się w mieszkaniu Disco Karola, w którym miało miejsce wiele kultowych scen. Streamerzy stopniowo budowali swoją popularność między innymi dzięki wsparciu innych twórców. W tym miejscu należy wyróżnić Rybsona, który towarzyszył im podczas słynnego I R L-a z Katowic, w trakcie którego wywiązała się mała bójka z nieznajomymi.
Nawet to było widać na tym streamie, że ja mówiłem odejdź, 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 bo ja nie jestem taki, żebym się, ja chcę się bić. No tam była sytuacja taka, że ja już nie byłem nawet sobą, no ja, no wiecie.
Jakiś czas później odbył się kolejny, tym razem przedłużany stream, którego odbiór zapewne jeszcze bardziej przekonał Brokies do kontynuowania projektu.
A ten przedłużany to nie był właśnie początek tego?
Tak, to był początek, no.
No, ja oglądałem.
To wtedy co przyjechałem na przykład Do Boxdela.
Na tej chacie tam, nie? Tak, tak, i ty jechałeś, potem mówi, że jedzie.
I on był w trakcie I R L-a wtedy, no.
tak,
Widać było, że duet coraz częściej pojawiał się razem, a Disco Karol postanowił nawet wspomóc Dajczmana kamerką, która pozwoliłaby mu transmitować na żywo w swoim domu w Oleśnicy.
Ja Dajczmanowi daję kamerkę i daję mu mikrofon. Łączna wartość...
Ej, szacunek chuj.
Ponad pięćset złotych.
Ej, szacunek.
Co prawda Hubert już wcześniej streamował, ale sporym ograniczeniem był dla niego właśnie sprzęt.
Ostatnie zęby, nie? No to zapraszamy, zapraszamy.
Dajczman oczywiście przygarnął kamerkę, aby wspólnie z Karolem móc zacząć zbierać na projekt Brokies. Jednym z przełomowych momentów formującego się składu Brokies były odwiedziny Szymola mieszkającego na Malcie. Streamerzy pojechali tam w niepełnym składzie ze względu na to, że Pirlo nie miał potrzebnych dokumentów.
Ja myślałem, że jak się przyjeżdża, jak jedziecie do Niemiec, nie pytają o dowód. <laughs> Nie pytają o dowód, a tam jednak pytają.
Podczas transmisji Karol i Dajczman przeszli prawdziwą szkołę uwodzenia zorganizowaną przez doświadczonego już w tym Szymola.
Zaproście jakieś dziewczyny, żeby poszły z, na, z nami do klubu i tam wtedy będziecie mogli coś...
To jak
Yes, sirski. Dostaliśmy delikatną wyprawkę. Wujek nas nie wypuścił z pustymi rękoma. E, Dostaliśmy cenne wskazówki.
No i lecimy.
No i po prostu lecimy.
Entschuldigung, holiday to Sunday, yeah.
Holiday to Sunday.
Szme Schmetterling.
O, co to jest?
Taki czołg.
Nie minęło wiele czasu od wycieczki za granicę, kiedy Brokies podjęło jedną z decyzji, która najprawdopodobniej doprowadziła ich do miejsca, w którym znajdują się obecnie. Na początku lipca tego roku na oficjalnym kanale Brokies został opublikowany vlog z przeprowadzki do wspólnego mieszkania ekipy. Był to jeden z najważniejszych momentów streamerów, którzy od czasu wyprowadzki mieli jeszcze większe możliwości, jeśli chodzi o content. Mówiąc w skrócie, działalność internetowa chłopaków przede wszystkim polegała na transmitowaniu ich codziennego życia w domu Brokies. Pozornie zwykłe sytuacje bardzo często przeistaczały się w potężne spory i dramaty między członkami ekipy.
Możesz to odstawić? Nie, możesz to... No, ty... No nie, teraz... Nie, teraz stoisz tu. Nie, teraz stoisz tu. Odkładasz to. No wy... Wszystko, no! To nie była kwestia nadepnięcia, tylko zniszczenia doszczętnie buta.
Posłuchaj, miał swój powód. Czemu petarda w jego pokoju, co?
Oczywiście wszystko było zachowane w konwencji humorystycznej, niemniej trzeba przyznać, że streamerzy bardzo długo potrafili nie wychodzić z roli.
Hubert nie pierze? Jak to? Może nie pierze, może się nie myje, ale no to przez to, że go dziewczyna zdradziła. Ja też przez to przechodziłem. Bardzo mi było ciężko w życiu, ja go rozumiem. Z tego, co ja potrafię zauważyć, to Karol w ogóle nie gotuje, ani nie sprząta w domu.
Nieodłącznym elementem streamów są dyskusje dotyczące miłości i kobiet, których podczas live'ów przewija się całkiem sporo. Największym romantykiem w trio jest Hubert Dajczman, którego relacje niestety okupione były zdradami, przez co ze stresu zdarza mu się płakać.
Chodź, Hubert. On znowu poszedł płakać.
I nie popłakał. No to chodź, gramy w Twistera.
Nie, ja taki nie jestem.
Masz, klucz do mojego serca.
Ja dla mojego przyjaciela tak.
Członkowie Brokies aktywnie uczestniczą w organizowanych przez siebie randkach, które bardzo często zdają się nie iść po ich myśli.
Całujemy się.
Co? Co? Co ty powiedziałeś? Ile było takich sytuacji, bro? Tutaj, żeby tutaj, tutaj, w twoim pokoju.
Leżały ze mną w łóżku? Dobra, jednej nie policzę sześć.
Nie można również zapominać o działalności muzycznej chłopaków z Brokies, którzy na swoim koncie mają już kilka piosenek. Najpopularniejsza z nich, nosząca tytuł Puk Puk, obecnie wygenerowała ponad dwa miliony wyświetleń i stała się niemałym wiralem na polskim TikToku.
Każda nas znamy to brokies, yeah. Podrobione chainy i pierścionki.
Wiele osób porównuje ich transmisje do streamów popularnych zachodnich twórców, którzy swoją konwencję opierają na zapraszaniu gości, rozmowach z czatem i po prostu byciem. Nie da się zaprzeczyć, że Brokies mają bardzo zbliżony content do amerykańskich streamerów, co jak widać wychodzi im na dobre, ponieważ ich profile na Twitchu są obserwowane przez setki tysięcy osób. Sukces chłopaków widać również w innych mediach społecznościowych, ponieważ każdy z nich, włącznie z głównym kanałem Brokies, odnotowuje ogromne wzrosty. Zasięgi rosnące w bardzo szybkim tempie spowodowały, że do Brokies zaczęło się zapewne zwracać wiele firm z propozycją współpracy. Warto wspomnieć, że menadżerem ekipy został starszy brat Disco Karola działający pod pseudonimem Barsztos.
Codziennie z naszym menadżerem Bartkiem przeprowadzamy taki plan dnia, można powiedzieć.
Wstaliście już?
Wstaliśmy, no, już Już załatwiliśmy, już umyliśmy się i tak dalej, no siedemnasta to w końcu jesteśmy.
Co załatwi? Zęby umyte?
Umyte.
Kto zrobił śniadanie?
Ja.
Nie no, Hubert zrobił. Jajecznicę oleistą, jak zwykle.
Tak.
Nie można jednak zapomnieć, że uniwersum Brokies nie ogranicza się jedynie do Dajczmana, Disco Karola i Pirlo, ponieważ w rzeczywistości w trakcie transmisji występuje dużo innych osób, zarówno ze świata internetu, jak i niemal zupełnie nieznanych szerszej publice. Niemal od początku działalności Brokies ich live streamom zawsze towarzyszyły osoby trzecie. Początkowo byli to najczęściej ich koledzy z życia prywatnego, jednak z czasem wokół twórców zaczęło pojawiać się coraz więcej influencerów. Brokies cieszą się dużym zainteresowaniem, zwłaszcza wśród ludzi z branży muzycznej, którzy często pojawiają się w ich filmikach czy transmisjach na żywo. W tym miejscu możemy wyróżnić między innymi Hancho, którego muzyka chłopaków dosłownie poderwała na równe nogi.
Dwa razy dałem facetowi, od tamtego czasu nie stoi, o nie.
A co?
Mordo, nie puszczaj więcej muzyki. What the fuck is this?
To jest moja nuta.
Czy Bedoesa i Kukę z dwa jeden jeden pięć, którzy odwiedzili chłopaków w dziewiętnaste urodziny Karola. Swoją drogą Bedoes bardzo mocno wczuł się w konwencję streamów, ponieważ w pewnym momencie postanowił zdewastować drzwi do pokoju Pirlo, jednocześnie zwracając mu uwagę na jego złe zachowanie.
Nie ma trzaskania, kur... Nie ma kur... gadania sup ludzi, nie ma pokazywania faków, bo kur... nie jesteś już dzieckiem, już skończyłeś osiemnaście lat. I normalnie jak ci przypier... to się skończy, kur... babci sranie.
Całkiem niedawno w mieszkaniu Brokies pojawiła się również Fagata wraz ze swoją hype-manką, Natalisą, które wyraźnie zainteresowały się Dawidem i Hubertem.
Wiem, że ci cały czas stoi Hubert. Teraz nawet też. Hubert!
Medialna relacja z Fagatą ewoluowała na tyle, że para postanowiła nagrać wspólną piosenkę pod tytułem Pał Pał. Tytuł numeru nawiązuje do zawołania, które jest znakiem rozpoznawczym Dajczmana.
A co znaczy pał pał?
Pał pał?
No.
Że dziewczyna podchodzi, zaczyna właśnie twerkować, bo często dziewczyny tak robią i ja wtedy tylko pał, pał, pał.
Użytkownicy TikToka bardzo mocno nakręcają związek zarówno Dajczmana, jak i Dawida, często nie zdając sobie sprawy z tego, że one są wyreżyserowane.
Ja myślicie, że ona serio wierzy w to, że ona, on był z, z Fagatą? Ja myślę, że ona w to wierzy. Ona serio myśli, że on był z Fagatą.
To szacunek dla Dajczmana, bo tam Fagata dała mu buziaka. Ja najwyżej co mogłem, co mogłem to wąchać krzesełko, nie?
Brokies coraz częściej można spotkać na scenie, gdzie występują ze swoimi piosenkami albo jako wsparcie dla Fagaty. Ostatnio zostali zaproszeni na wydarzenia organizowane przez grupę Dress Code. Jeśli chodzi o zasięgi, to Brokies są obecnie w szczytowej formie, a dodatkowym bodźcem, który dał im jeszcze większą rozpoznawalność, była walka Dajczmana podczas gali Fame M M A. Niepotwierdzone źródła wskazują, że Hubert dostał jedną z większych wypłat tamtego wydarzenia.
Jego garza, ja się za, złapałem nie za głowę, i za jaja i jeszcze za piętę. Oni jak przyszli negocjować stawkę z Fame'em, to w ogóle zażądali jeszcze więcej. A Fame powiedział, Ferrari w najbliższych latach tyle nie zrobił, co wy, do widzenia. I gdzieś zaczęli właśnie śledzić ruch, który on tworzy.
No.
No i wrócili do stołu. Wprawdzie nie dostali tej pierwszej propozycji, ale dość niedaleko.
Dostali
Ogólnie to Fame stawia, więc sobie sos możesz dobrać ten.
Mogę?
Sos sobie dobierz, bo, Bo stawiają, to możemy sobie dać.
Po co?
Przeciwnikiem Huberta był członek ekipy Bungie, Wronek, będący w tej samej kategorii wagowej. Zestawienie zawodników na Instagramie wywołało olbrzymią reakcję, o czym nie omieszkał wspomnieć sam Boxdel podczas konferencji.
Zrobiło ponad dwieście tysięcy polubień i około dziesięć, dziesięć milionów zasięgu na samym Instagramie, tak na
Mhm. No bo kurwa. No
My jesteśmy właśnie tym już pokoleniem i my ty, tych dziadków już wyprzedzamy, wiesz o co chodzi?
pełnej. Naj, naj...
Zachowanie Dajczmana podczas panelu Fame znacząco różniło się od tego, co reprezentował zaledwie rok wcześniej w barwach Prime Show M M A. Hubert był kulturalny i odniósł się do wszystkich swoich demonów przeszłości, w tym do wyzwania do walki syna Bonusa R P K.
Ja działam w internecie i robię content i to jest logiczne, że to jest żart.
No.
Naprawdę to jest wyjęte z kontekstu, jeżeli sobie zobaczycie ten filmik, to widać ewidentnie, że to jest żart. Fajna gala jest sportowa, naprawdę fajnie to wygląda, to jest jednak Fame, poważna organizacja, więc, więc się zgodziłem.
Pomimo tego, że większość osób obstawiała zwycięstwo Wronka, to Dajczman wciąż miał za sobą spore grono widzów, które skandowało jego nazwisko podczas face to face.
Ja też.
Federacja bardzo mocno reklamowała galę Dajczmanem, co zwróciło również uwagę pozostałych zawodników.
Bardzo mocno promujecie galę młodym i mogliście uznać, że to będzie bardzo dobry pomysł, żeby zrobić go tym farmazonem. Także stawiam na Huberta.
Co więcej, na oficjalnym kanale Fame znalazło się sporo vlogów poświęconych właśnie jego osobie. Było to dosyć ciekawe posunięcie, zważywszy na fakt, że w przeszłości Dajczman nie należał do najbardziej lubianych zawodników. Tym razem jednak Hubert pokazał klasę i ku zaskoczeniu wielu osób pokonał Wronka, twierdząc przy tym, że praktycznie się nie przygotowywał.
Ale tak szczerze, to ile przetrenowałem boksu, to z rok tam po Leśnicy i teraz miesiąc tak sumiennie z Adrianem i naprawdę z tym Adrianem ile mi to dało.
Wszyscy nie wierzyli, a ja od pierwszego do ostatniego dnia mówiłem, jak się skończy ta walka.
Trójka młodych streamerów z Brokies znajduje się obecnie na fali wznoszącej, jeśli chodzi o polski internet. Ogromna część TikToka nagrywa filmiki do ich piosenek, a transmisje na żywo każdego z nich są oglądane przez tysiące osób. Podczas rozmowy z Boxdelem Disko Karol przyznał, że wiedział o tym, z jaką popularnością przyjdzie im się mierzyć po wystartowaniu projektu. Z tego też powodu postanowił rzucić studia i w pełni skoncentrować się na Brokies.
Czy spodziewaliście się, że to tak w***ie?
No tak.
No tak już.
Czyli to jest zaplanowane.
Tak, no jakby to nie było, nie, nie było innej opcji w ogóle.
Pełna strategia.
Każdy z nich ma olbrzymi potencjał na dłuższe utrzymanie się u szczytu popularności, zwłaszcza gdy wciąż będą tworzyć zgrany zespół, który swoim kontentem docierać będzie do młodszych pokoleń. Ciekawą przemianę można zauważyć u Dajczmana, który zaledwie rok temu bił się w niszowych walkach, a dziś pay-per-view z jego linków Fame było jednym z większych wyników. Ekipa Brokies jest doskonałym przykładem pokazującym, że moc internetu potrafi zrobić z człowieka gwiazdę w zaledwie miesiąc, lecz należy pamiętać, że może również odebrać wszystko jedną aferą.
Życzę im, żeby nikt się tam o nic nie pokłócił, no nie? O jakąś laskę, o pieniądze. Życzę, żeby tam k***a, nikt się o nic nie pokłócił.